Hej, nazywam się Kasia Bem-Kukulska, jestem tatuatorką, projektantką graficzną, malarką oraz przyszłą etnolożką i antropolożką kultury. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o polskich ludowych zwyczajach związanych ze świętami wielkanocnymi. Wspomnę więc o pisankach, obrzędowości rodzinnej, jak i również o zwyczajach i rytuałach, które wiążą się zarówno z Niedzielą Wielkanocną, dniami przygotowań do świąt, ale też z lanym poniedziałkiem. Wielkanoc była takim wielkim świętem wiosennym, które jednocześnie było kulminacją wszystkich tych wcześniejszych zwyczajów związanych właśnie z obrzędowością wiosenną. Święta Wielkiej Nocy rozpoczynały się kwietną niedzielą, nazywaną również Niedzielą Palmową. W polskiej tradycji ludowej, tak samo jak współcześnie, takim najważniejszym symbolem tego święta było jajko. Najczęściej jego znaczenie tłumaczone jest jako taka kwintesencja życia, czy też zmartwychwstania. I symbol ten właśnie w tym znaczeniu możemy znaleźć w przeróżnych kulturach. Przykładowo w mitologii greckiej jajo było atrybutem Afrodyty, czyli bogini płodności. W mitologii egipskiej jaja bardzo często pojawiały się w wizerunkach boga Ptah, który uznawany był za boga stwórcę. Natomiast na przykład w filozofii indyjskiej również możemy znaleźć ten symbol jaja, tutaj dokładnie jajo Brahmy, który jest takim początkiem wszelkiego życia. Dodatkowo w wielu kulturach jajka miały takie działanie ochronne. Wierzono, że miały one moc oczyszczającą, uzdrawiającą i ochraniającą przed złem. I w polskich wierzeniach ludowych najczęściej właśnie w tym znaczeniu znajdziemy jajo, ponieważ wierzono tutaj, że posiada ono takie niezwykłe właściwości przeciwdziałania złym mocom. Stąd też przez całe święta Wielkiej Nocy te jaja pojawiały się tutaj nam w różnych kontekstach i w różnych zwyczajach. Takim chyba najważniejszym, najczęściej rozpoznawalnym i zachowanym do dzisiaj zwyczajem jest ich zdobienie, czyli tworzenie pisanek. I tutaj w zależności od regionu ta technika wykonywania pisanek mogła być bardzo różna, ponieważ one mogły być malowane, mogły być barwione, mogły być wykonywane taką techniką batikową z użyciem wosku, ale też również oklejano wspomniane jaja na przykład kolorową włóczką, wycinankami z papieru albo nawet rdzeniem z sitowia czy też tkaninami. Stąd też znane jest nam różne nazewnictwo pisanek, ponieważ oprócz właśnie tej nazwy pisanka używano również nazwy byczki, kraszanki, malowanki, rysowanki czy owijanki.
Najczęściej do tych celów zdobniczych wykorzystywano geometryczne ornamenty, ale też przeróżne wzory roślinne, takie jak jabłuszka, topolki, sosenki, ale też dzwoneczki czy serduszka. Dużo rzadziej na pisankach pojawiały się figury zwierząt, natomiast kiedy już te formy były wykorzystywane, to najczęściej były to takie zwierzęta jak ptaki, konie, jelenie, zające czy ryby. Najczęściej zdobieniem pisanek zajmowały się kobiety. Co więcej, w niektórych regionach Polski sytuacja wyglądała nawet w ten sposób, że czynność ta była zarezerwowana wyłącznie dla kobiet i to kobiet, które uznawane były za czyste. Istniały oczywiście różne powody, zakazy, nakazy. Jeśli któraś z dziewczyn była uznawana za nieczystą, no to tych pisanek również nie mogła wykonywać. Stąd też właśnie w wielu miejscach w Polsce mężczyźni w ogóle nie mieli możliwości tworzenia swoich własnych pisanek, chociaż z czasem zaczęło się to powoli zmieniać. Takim dobrym przykładem w tym miejscu są niektóre wsie na Podlasiu, gdzie powiadano, że całe to malowanie pisanek rozpoczynało się w Wielki Tydzień i było otoczone taką niezwykłą tajemnicą. Kobiety, które, jak to określano, pisały jaja, zasiadały razem w izbie i nikt inny spośród tego grona kobiet nie miał do tej izby wstępu. Przede wszystkim zakaz wchodzenia do tej przestrzeni mieli mężczyźni. Jeśli natomiast zdarzyła się taka sytuacja, że mężczyzna wtargnął do tego pomieszczenia, no to zostawał od razu przeganiany i dodatkowo należało wykonać pewne konkretne czynności, a mianowicie rzucić za siebie szczyptą soli lub nieznacznie splunąć. I to miało za zadanie niejako oczyścić te nowotworzone pisanki przed wszelkimi tymi zanieczyszczeniami, które mogły targnąć z zewnątrz. Co więcej, w niektórych bardziej wschodnich rejonach w przypadku takiej sytuacji posypywano solą zarówno wszystkie znajdujące się w pomieszczeniu jaja, zarówno te ozdobione, jak i nieozdobione, wszystkie narzędzia, które były do tego wykorzystywane i w trakcie wypowiadano magiczną formułę, która brzmiała: sól w tobie w oczach, kamień w zębach. Jak ziemia woskowa nie szkodzi, tak twoje oczy niech nie szkodzą pisankom. I wszystkie te zwyczaje pełniące właśnie taką formę ochronną, oczyszczającą, jeszcze bardziej podkreślają tutaj właśnie tą symbolikę jaja jako takiego elementu, który posiada wyjątkowe właściwości ochronne, ale które jednocześnie w trakcie przygotowywania właśnie tych form pisanek powinny powstawać w określonych warunkach, tak aby nie zostały w żaden sposób zanieczyszczone i aby ta przypisywana im moc mogła w pełni działać.
I oczywiście te zasady przygotowywania pisanek nie we wszystkich regionach były tak ściśle rygorystyczne. Tak jak wspomniałam wcześniej, one bardzo mocno różnią się w zależności od regionu. W innych miejscach w Polsce najczęściej pisanki wykonywano w trakcie Wielkiego Tygodnia, przede wszystkim w Wielki Czwartek lub w Wielki Piątek. I właśnie te pisanki pełniły bardzo ważną rolę w całej obrzędowości, ponieważ obdarowywano nimi najbliższych. Pierwsze tworzone przez siebie pisanki najczęściej ofiarowywano swoim chrześniakom. No i oczywiście jeśli ktoś tych chrześniaków miał wyjątkowo wiele, no to musiał stworzyć też odpowiednią ilość pisanek, tak aby każdy z chrześniaków został taką pisanką obdarowany. Zdobione jaja, które były wykonywane w późniejszych dniach, czyli na przykład w Wielki Piątek czy w Wielką Sobotę, również były rozdawane osobom najbliższym bądź też znajomym, najczęściej wtedy, kiedy wpadali w odwiedziny. Dodatkowo istniał również zwyczaj, według którego jeśli dany chłopak albo dziewczyna posiadali jakąś swoją sympatię, no to właśnie obdarowywali tą drugą osobę pisanką. I bardzo często właśnie taki podarunek był początkiem zalotów, jednak zwyczaj ten nie był w żaden sposób zobowiązujący którąkolwiek ze stron, że do tych zalotów musi dojść. Kolejną taką tradycją, która związana jest również z pisankami czy też z jajami niemalowanymi, były przeróżne zabawy wielkanocne. Przykładowo zwane walatką, zabawą w bitki czy na wybitki. I ta wspomniana gra polegała na tym, że toczono pisankami po stole i dążono do tego, żeby te pisanki się zderzyły ze sobą. I w momencie, kiedy któraś z tych pisanek delikatnie chociażby się stłukła, no to została ona przejmowana przez tą drugą osobę, której jajko pozostało w całości. I z tego, co mi wiadomo, to zwyczaj ten dalej jest obecny w różnych regionach Polski, przykładowo na Śląsku Cieszyńskim. Zdobione pisanki bardzo często ofiarowano również zmarłym, zanosząc je na ich groby. I już właśnie na przykładzie tych pisanek można zauważyć, że cała Wielkanoc była takim świętem skupionym wokół rodziny. Stąd też obchodzono je właśnie najczęściej w gronie swoich najbliższych. A z racji tego, że całe to święto spędzało się głównie za wyjątkiem pojedynczych obrzędów kościelnych w rodzinnym gronie, no to w większości spędzano ten czas we własnym domu. Stąd też ten tydzień przed świętami wielkanocnymi był przeznaczony na przygotowanie całej tej przestrzeni do obchodzonego święta. Najczęściej w poniedziałek oraz we wtorek sprzątano dokładnie cały dom, ale też częścią tego przygotowywania tej przestrzeni było bielenie ścian. Tak jak wspomniałam w ostatnim odcinku, w którym opowiadałam o symbolice chłopskiego domu oraz o tym, jak dokładnie on wyglądał, w kurnych chatach, czyli w izbach nieposiadających komina, cały ten dym z paleniska osiadał zazwyczaj na ścianach, przez co one robiły się ciemniejsze. I właśnie w ten wtorek czy w poniedziałek przed świętami to bielenie ścian było takim istotnym elementem, dzięki któremu cała ta przestrzeń nabierała dodatkowo odświętnego charakteru. Do tej domowej przestrzeni wprowadzano również różne przedmioty, które były związane z odprawianymi rytuałami. Na przykład w stropach domów umieszczano ciernie, które pochodziły właśnie z tej takiej liturgii Wielkiej Soboty. Miały one niejako chronić to wspomniane domostwo przed piorunami. Dodatkowo w domu pojawiały się wszelkiego rodzaju takie sezonowe dekoracje wnętrz, jak na przykład pająki, które były mocno powiązane z obrzędowością domową. Te elementy dekoracji najczęściej wykonywano z takich łatwo dostępnych surowców, przykładowo z słomy, fasoli, grochu, piór, włóczki, czy też z takiego postrzępionego płótna. Dodatkowo pojawiały się również na ten czas świąteczny nowe zasady funkcjonowania wewnątrz tego domostwa, a więc pojawiały się przeróżne nakazy oraz zakazy, które dotyczyły poszczególnych czynności, które miałyby wykonywane być właśnie w tych dniach świątecznych. Przykładowo mówiono, że w Wielką Niedzielę nie można spać, bo inaczej bolałaby głowa później przez cały rok. Jednocześnie tego dnia nie ścielono również łóżek, nie pito wody, ponieważ to miało ustrzec przed tym, aby pragnienie nie dokuczało przez cały rok, ale też na przykład po zachodzie słońca nie można było jeść poświęconego pokarmu, ponieważ od tego wierzono, że można by było zapaść na kurzą ślepotę. Co ciekawe, w tym czasie istniały również specjalne zasady, jeśli chodziło o pilnowanie kur. Przykładowo nie można było pozwalać im, żeby zjadały wszelakich okruchów z poświęconych pokarmów, bo wtedy mogły przez cały rok piać i nie nieść więcej jaj. Dodatkowo nie można było też na przykład zamiatać w obrębie całego domostwa, ponieważ to mogłoby sprawić, że kury rozgrzebywałyby grządki w ogrodzie. Tych takich nakazów i zakazów było oczywiście dużo więcej, natomiast one sprawiały, że to funkcjonowanie w trakcie świąt nabierało takiej innej dynamiki, nowego porządku, jeśli chodzi o to takie funkcjonowanie właśnie w tym czasie. Tak jak już wspomniałam wcześniej, w trakcie świąt wielkanocnych najważniejsze było spędzanie czasu z własną rodziną oraz z najbliższymi. Stąd też takim bardzo ważnym punktem było śniadanie wielkanocne. Najczęściej zasiadano do niego po rezurekcji, czyli po tej takiej liturgii, która następuje w niedzielę wielkanocną. Natomiast od tej zasady istniały oczywiście wyjątki. Przykładowo w krakowskim to śniadanie jedzono zazwyczaj przed rezurekcją. W jego trakcie spożywano poświęcone pokarmy, które były święcone dzień wcześniej, czyli w sobotę. I całe to śniadanie miało formę właśnie takiej uroczystej uczty. Na ten czas pojawiały się pokarmy, których na co dzień nie jadano. Dodatkowo cały ten posiłek spożywano przy stole, a nie przy ławach. Stąd też całe to wydarzenie od początku do końca miało właśnie taki odświętny charakter. W śniadaniu wielkanocnym uczestniczyła cała najbliższa rodzina, ale też czasami dalsi krewni czy przyjaciele rodziny. Na jego początek każdy uczestnik tego posiłku był częstowany święconym jajkiem, które było podzielone na części. Każdy brał tutaj też tylko jedną cząstkę, a jedząc je składano sobie wzajemnie najlepsze życzenia. O ile właśnie Niedziela Wielkanocna była przeznaczona tylko dla najbliższych, tak poniedziałek wielkanocny był tutaj przeznaczony na wszelakie życie towarzyskie. Oczywiście w dość specyficznej formie. I co ważne, od tego dnia aż do Zielonych Świątek woda nabierała takiego wyjątkowego znaczenia i w tym okresie czasu bardzo często pojawiała się jako taki główny element we wszelkich wróżbach, zwyczajach czy też rytuałach. I wszystko to rozpoczynało się właśnie lanym poniedziałkiem, który nazywano też często Dniem Świętego Lejka, oblewanką lub też polewanką. W jego trakcie chłopcy, parobcy, ale też dorośli mężczyźni przez cały dzień wylewali wodę na dziewczyny, na dorosłe kobiety oraz na baby. Chociaż oczywiście najczęściej polewano panny, czyli niezamężne kobiety. Inną nazwą tego święta, która zachowała się do dziś, jest Śmigus Dyngus. I tutaj najprawdopodobniej w tej nazwie zostały połączone dwa różne zwyczaje. Pierwszy z nich, czyli śmigus, oznaczał uderzanie gałązką, rózgą albo też palmą. Stąd też w poniedziałek wielkanocny smagano się nawzajem, a dokładnie najczęściej panny, jałowcowymi gałęziami albo takimi ciernistymi łodygami, wierzbowymi albo też brzozowymi witkami. I właśnie tymi gałązkami smagano dopóty, dopóki dana osoba nie złożyła formy okupu, czyli na przykład wielkanocnych jaj. Druga część tej nazwy, czyli dyngus, również oznaczało niejako właśnie to takie otrzymywanie okupu albo też wykupienie. Natomiast właśnie tą formą kary w momencie, kiedy ktoś nie chciał podzielić się przykładowo tymi wielkanocnymi jajami, no to czekała go właśnie taka przymusowa kąpiel.
I to wszystko, co przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyjemnie było Ci posłuchać o tych wybranych przeze mnie wielkanocnych zwyczajach. Jeżeli w trakcie tego odcinka nasunęły Ci się jakieś pytania, przemyślenia, to zapraszam Cię serdecznie do zajrzenia na moje social media małpa bemuszenko albo małpa bemuszenko podkreślnik handpoke, gdzie na stories pojawią się właśnie miejsca na wszelakie pytania, na które postaram się w najbliższych dniach odpowiedzieć. Zapraszam Cię również na moją stronę w w w kropka bemuszenko kropka p l, gdzie znajdziesz zarówno wszystkie odcinki tego podcastu, ale też mój sklep internetowy oraz ogólne informacje o mojej działalności i twórczości. Trzymaj się i do zobaczenia następnym razem. Pa!